Za wami dwa mecze tutaj w Tychach. Jak byś w ogóle podsumował te pierwsze mecze playoff?
No na pewno GKS Tychy jest solidnie przygotowany do tych playoffów. No, starają się iść po mistrza, więc no, na pewno są to ciężkie pojedynki, szczególnie dla nas, gdzie mamy trochę okrojony skład. Oni mają tych zawodników wyższej klasy jednak i cztery równe takie piątki, które są w stanie fajnie grać, więc na pewno nie gra się z nimi łatwo.
Czy z tych meczów możecie wyciągać jakieś takie, nie wiem, małe pozytywy, na których możecie budować swoją grę w kolejnych meczach?
Ciężko powiedzieć, no, na pewno niełatwo szukać pozytywów, bo jednak wynik mówi sam za siebie. Cieszy ta bramka w przewadze szybko zdobyta, że jakoś tam to idzie, aczkolwiek no ciężko coś powiedzieć po prostu.
To zapytam może w ten sposób. Jakie myślisz, że są wasze atuty w waszej grze? Już pomijam jakby tą serię z Tychami, ale po prostu ogólnie, co wam wychodzi najlepiej według ciebie?
Uważam, że po prostu patrząc na wcześniejszy mecz, im dłużej tam przeszkadzamy przeciwnikowi, nie damy im dojść do sytuacji bramkowych jakichś, czy nie strzelają goli, no to jesteśmy w stanie jakoś tam ciągnąć ten wynik w lepszą stronę. Dzisiaj niestety nie poszło to po myśli, też może zmęczenie po tym pierwszym dniu, no i skończyło się jak skończyło.
W Sanoku myślisz, że te mecze będą wyglądały inaczej, lepiej dla was?
Myślę, że na pewno tak, tam te trybuny nas z pewnością poniosą. Też my wyjdziemy na mecz tacy pełni energii. Oczywiście nie mówię, że teraz tak nie było, aczkolwiek no jednak te trybuny dodają siły. I fajne jest to, że ludzie w nas tam wierzą do końca i ja ze swojej strony mogę obiecać, że zrobimy wszystko i damy siły.
Mówiłeś o tym, że no Tychy walczą o tego mistrza, że na pewno Tychy mają inaczej budowany skład, więc czy przy takiej dysproporcji, jaką dysponujecie wy i jaką dysponują Tychy, to ta motywacja, ta siła, nie wiem, po prostu walka, chęć walki jest taką waszą najmocniejszą, może być waszą najmocniejszą bronią w kolejnych meczach?
Myślę, że tak. Tak jak wspominałem wcześniej, to takie trzymanie wyniku fajnego jak najdłużej, to nas tak dodatkowo napędza i pozwala myśleć o kolejnej minucie, żeby była jeszcze lepsza.